I thought I saw a light when you passed me by. The reason why I shine, you're the reason why. I thought I caught your eyes, but love is blind. I thought I saw you smile.
Cześć kochani, witamy was w kolejnym vlogu.
Cześć.
Jak widzieliście, właśnie przygotowaliśmy śniadanko dla dziewczyn. E, idziemy im zanieść i zaraz wam wszystko opowiem, bo znowu zaszły <laughs> zmiany, znowu urodziły się kolejne, znowu zaskoczeni i znowu kolejne dzieci.
Znowu, znowu zaskoczeni.
Także więcej roboty i dlatego nas nie było, musicie nam wybaczyć. Miał być wcześniej vlog, ale naprawdę święta mieliśmy takie, że w zasadzie dwadzieścia godzin z dwudziestu czterech to chyba byliśmy w koziarni e, przez ostatnie dni, więc musicie nam to wybaczyć. Jak będzie trochę luźniej, to będziemy nagrywać więcej. Dobra, idziemy dawać śniadanko dziewczynom. E, to trzymaj może.
Idziemy.
Pokaż, jak bąbelek będzie czekał na jedzenie. <coughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. To ten nasz Bombi jak będzie czekał. Masz? Patrzcie, patrzcie, co tu się wyprawia. No, masz. Widzieliście, to jest widok godny dziesięć na dziesięć. Dobrze, mamusia.
Nasza Basieńka, czekaj, czy będzie chciała coś pojeść.
Helena! Już pan cię niesie. Boże, jakie głodne. Jakie głodne.
Ona zawsze najbardziej głodna. Przecież to są matki karmiące. Proszę. Matki karmiące. Proszę, uwaga, Montanka. Montanka. <laughs> Tak. Proszę, kochanie.
Ja przyniosę, ja dam panu.
Dobra. No więc, kochani, jak pewnie zauważyliście, <laughs> Basieńka nasza urodziła trojaczki. One się urodziły trzy dni temu. No i widzę, że Basieńka trochę je, więc fajnie. Z Basieńką mieliśmy problem, ponieważ nie jadła. Generalnie po, poród też nie, nie należał do najłatwiejszych, dlatego że tylko pierwsza dziewczynka wyszła, ta, którą tutaj widzicie, z prawej strony. Pierwsza dziewczynka tylko wyszła dobrze, normalnie. A te dwa kolejne chłopy <laughs> to szły, chyba chciały iść dwa na raz. E, były dwa worki na raz szły. Daniel jak zwykle się spisał. <laughs> Przy tych porodach to jest w ogóle nie jakaś, jakiś koszmar. W sensie Daniel sobie super radzi. E, I znowu musiał wyjmować tak naprawdę dzieciaczki z Basi, koźlęta. Mm, ale się udało. E, wyszły te nasze cudaczki. E, Basieńkę musieliśmy zdoić, bo widzieliście na poprzednim vlogu, ja tak troszeczkę wam pokazałem, jak to wymie wyglądało. E, ona, bardzo się baliśmy, to, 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 to było straszne, te, strasznie wielkie to wymie jej. Ale jak ją zdoiliśmy, to tak, w ciągu jednej doby w zasadzie to zdoi, zdoiłem cztery litry siary z Basi. Teraz jak widzicie, te, te, te wymie to są w zasadzie flaczki. Ona troszeczkę coś tam nabiera, na tyle, że one jeszcze teraz, jak mają trzeci dzień dzisiaj, to one coś tam napiją się. No ale myślę, że to powinna bardziej zacząć nabierać, bo zabraknie tego mleczka. Myśmy już wczoraj troszeczkę je musieli dokarmiać. Na szczęście, wiecie, tą siarą, którą zamroziliśmy, którą mieliśmy od Basieńki zdojoną. Ale dzisiaj rano jak byliśmy, ja przygotowałem im mleko, podgrzałem, ale okazało się, że właśnie Basieńka przez noc trochę nabrała mleka i one się napiły z cycka, już nie chciały butelki. No więc o Basi na razie tyle, a tu przenosimy się na przeciwną stronę i też jeszcze nie wiecie, znaczy może wiecie ze zdjęć na pewno, albo z shortów, że nasza Lejdusia też urodziła i też trojaczki, <laughs> słuchajcie. To jest jakaś ostra zabawa w ogóle, ktoś sobie z nas niezłe żarty robi, bo my, słuchajcie, na pięć kóz to mamy już trze- trzeci raz trojaczki. E, od Lejdusik ile mają dzieci? Kiedy one się urodziły?
Jakie dwa tygodnie?
Dwie?
Co?
A, od Lejdusi. A, jest tego tak dużo, że mi się myli.
Jezu.
Już wszystkie kozy mi się mylą.
Od Lejdusi mają chyba piąty, szósty dzień. I od Lejdusi mamy... O, tu jest wielki chłopak. Jak on ma na imię? Boże, jak myśmy go nazwali.
Czekaj, Meksyk.
Eee... <laughs> Patrz, to jest na pewno czarna, to jest Nebraska, Alaska.
A, aha, i...
A on? Jak miał na imię?
Nebraska, Alaska.
Meksyk jest od Blaneczki, a tu jest... No dobra, jak nam się przypomni, to wam powiemy. Wiecie co, to się naprawdę... Nie dziwcie się nam, bo ja nawet nie wiem, który jest dzień tygodnia. <laughs> Tak naprawdę. A już jakby mi się ktoś zapytał, który jest... Nie no, to wiem dzisiaj, że jest drugi, bo po świętach jest dzień po świętach. <laughs> Więc to akurat wiem, że jest drugi. Ale... No imię musicie nam wybaczyć. No tego zapomniałem, jak my go żeśmy nazwali. Kurde.
Meksyk i podobne było tutaj jak ten.
Że duży był, jak myślę, żeśmy go od dużego stanu nazwali jakiegoś.
No. No.
Bo on jest, zobaczcie, no jest bardzo duży w porównaniu do dziewczynek. Urodził się wielki. Nebraska malutka już szaleje. Ale mama teraz nie da cycka. Nie, nie, nie. Mama nie da teraz cycka. No Basieńka już nie chce jeść. Znaczy, bo jej pewnie dzieci trochę przeszkadzają. Ale i tak, no widzę, że jęczmienia trochę zjadła, więc już jest i tak dzisiaj troszeczkę lepiej. No z Basieńką była procedura podobna jak z, jak z czarną. Dostała po tym, tylko że ona nie, nie zalegała, ona nie była odwapniona i ona ładnie, elegancko zaraz po porodzie wstała, więc tu było, wiecie, o tyle dobrze. Ale też po porodzie podaliśmy jej wczoraj, nie? To była druga doba po porodzie. Podaliśmy jej steryd, bo jak Daniel był w zasadzie w dzień porodu jej, Basi był u weterynarza, jeszcze mówię tak, trzeba jechać po wapno, żeby w razie czego, jakby nie daj Boże się znowu stała taka sytuacja dziwna, jak, jak była z czarnulką, że ona nie będzie chciała nam wstawać po porodzie, to trzeba od razu działać z, z wapnem. No już się nauczyliśmy, tak, że trzeba dużo wapna. Mm. Więc pojechał Daniel po to wapno do, tej, do tego weterynarza i od razu wziął steryd, więc ten steryd wczoraj ona już dostała. Mm. No i teraz czekamy, no. Do, dostaje glikol dwa razy dziennie w zwiększonej dawce, dostaje Ruchamax i czekamy, aż zacznie jeszcze lepiej jeść. Ona je ładnie sianko, więc o tyle dobrze. Dosyć fajnie jej to siano idzie. I najbardziej ma ochotę na jęczmień Basieńka. Tak owsa to tak widzę średnio. Wczoraj troszeczkę zjadła otrębów takich namoczonych z wodą. Mm. No i dobra, no i czekamy. No nic takiego strasznego aż się nie dzieje. Eee... Więc ja myślę, że ona w końcu zacznie jeść ładnie.
Te chłopaki od Towci to już po prostu są takie wielkie. <laughs> Denwerek. Denveros, Denveros. Takie wielkie moje piękne noseczki. No, dolarek to już sobie dosięga do wiaderka praktycznie. Do mamy. O, i wskakuje do wiaderka do mamy. <laughs> Także na chwilę obecną, kochani, została nam do porodu tylko Luneczka nasza. Na dziewiątego ma termin. Ale zobaczymy, jak to będzie. No też jest dosyć gruba. Już się boimy, żeby nie było kolejnych trojaczków, bo to już by była jakaś przesada ostra. Gdyby cztery na sześć kóz urodziły trojaczki.
Nikt tam nie uwierzy normalnie.
Nie, to ja już mówię, ja to się śmieję do Daniela, że już się tak modliłem, żeby już ktoś inny dostał te trojaczki, że nam już <laughs> wystarczy. Bo to, słuchajcie, nie jest takie fajne. To się... To może tak wygląda, że to jest takie super, że im więcej, tym lepiej. No nie. Przy trojaczkach, kochani, zawsze dochodzi taki stres i taka, taka ewentualność. W zasadzie to jest prawie pewne, że zawsze któreś będzie słabsze, bo koza ma tylko dwa strzyki i te dzieci po prostu nie dadzą rady się trzy na raz najeść tak sam, taką samą ilością mleka. A mama też nie ma tyle cierpliwości, żeby jak już się dwa najedzą, żeby tak samo długo stać potem dla tego trzeciego koźlęcia. Więc no, z trojeczkami jest taki problem, że trzeba je na pewno dokarmiać. Nawet jeśli mama ma dużo mleka, to potem jest i tak warto nawet zdajać mleko i dokarmiać z butelki, żeby zadbać o to, żeby każde było najedzone. No na razie u Lady, no mówię, one mają chyba koło tygodnia te trojaczki, więc u Lady ona sobie jeszcze radzi. One sobie fajnie piją, wszystkie są najedzone. Ta Alaska, zobaczcie tam w tym kącie, jak ona jest śliczna.
Jak się nazywa ten chłopak?
Jak się nazywa właśnie?
Meksyk i Montana są tutaj.
No tak, Meksyk i Montanka ublaneczki są. Dubdusie.
To się rymowało też chyba przecież.
Nie, nie, nie.
Alaska.
Nebraska, Nebraska, Alaska, on miał inaczej trochę na imię. <clears throat> No patrzcie, to jest strasznie dziwne, bo cały czas do nich po imionach mówimy, imionkami, a teraz nagle jak trzeba, to sobie nie możemy przypomnieć, jak on ma na imię. No nic, jak wam, może wam wkleję, jak, jak mi się przypomni. <laughs> A, ale nie powiedziałem o imionach tych, od Basieńki, bo też już je nazwaliśmy. I śmiesznie, bo ten y, najjaśniejszy chłopczyk, y, sami widzicie, że jest bardzo podobny do Basi, więc ten najjaśniejszy chłopczyk, największy, został Barburkiem. <laughs> E, dziewczynka jest tutaj właśnie, najmniejsza, i dziewczynka została Manią, a ten chłopczyk, po którym tam depcze ten Barburek, to został Maniulkiem, żeby, żeby, żeby nam się nie myliło, więc jest Mania i Maniuś. I Mania jest taka słodziutka, że jak pańcia zaraz złapie, to już nie puści. <laughs> To są takie cudne, że normalnie szok. A Montanka nasza to ciągle tylko jak się drzwiczki uci... Co? Piją cyca? Aj, przyłapana. Kto to? Floryda? Nie, ta, Arizonka. Florydka teraz chce do cycka dojść. O, widzicie? A zobaczcie, jakie one są już wielkie.
A pół godziny temu piły butelkę.
Tak. No je cały czas karmimy butelką, ale czarnuleczka tak ładnie je, na tyle ładnie je. Zobaczcie, jak ona już fajnie wygląda. Ona już w ogóle nie wygląda, jakby była po takim strasznie ciężkim porodzie. Bardzo ładnie zaczęła wyglądać. Sierść się świeci jak nie wiem. No i co najważniejsze, ona dostała mleczka więcej. I te dziewczynki od tak od, od dwóch chyba dni to tak słabo chcą tą butelkę. Ja mówię, co jest, że one nie chcą tej butelki? Już mówię do Daniela, czy to mleko za mocno podgrzewamy, czy za słabo je podgrzewamy, jaki, jakim robimy, bo one nie chcą jeść. One, wiecie, trochę tam wypiją na trzy kuski, takie już duże, one wypiją pół butelki i one najedzone. No ale się okazuje, że po prostu czarnulka jak tak pięknie zaczęła jeść, no to ma też więcej mleczka. I one od tej mamy y, ładnie się najadają. Więc super, no tutaj wszystko fajnie się, y, fajnie się już dzieje u tej czarnej, u, tej, u tych dzieciaczków. Y, no to teraz jeszcze takie mówię, zmartwienie, żeby ta Basieńka zaczęła fajnie jeść. I no i żeby ta Luneczka urodziła już nie trojaczki, tylko bliźniaki najlepiej. I żeby wszystko było dobrze z porodem. Bo tak ogólnie, no to na razie wszystko jest ok. Bąbeleczek, zobaczcie. <laughs> Najedzony sobie śpi. Ale wstaje, bo myślę, że jeszcze dostanie. <laughs> Wczoraj im robiliśmy racicę. <clears throat> I tak jesteśmy, słuchajcie, całe dnie w koziarni. Więc wczoraj przynajmniej jeszcze zrobiliśmy coś dodatkowego i zrobiliśmy im racicę, bo już mieli koniecznie do roboty. E, I dziewczynkom też Helence i Latę zrobiliśmy. O, Helenka jak liże lizawkę.
Ja idę po wodę.
Dobra. Jest, a pojemniczki ty już zebrałeś?
No.
On to fajnie. E, nie wiem, co wam jeszcze miałem dopowiedzieć. Jak mi się przypomni, to zaraz do was wrócę. Aha, już wiem. Z nowości, kochani. E, to zobaczcie. Zrobiliśmy od zewnątrz na okna wszystkie e, takie zamykane e, zasłony, jakby takie, nie wiem jak to nazwać, takie <laughs> okiennice z płyty O S B na zawiasach.
Bo w koziarni przez ostatnie u nas trzy dni było tak strasznie gorąco. No w ogóle było bardzo ciepło, bo u nas było chyba dwadzieścia dwa stopnie ostatnie trzy dni. dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopnie. I jak waliło to słońce bezpośrednio, bo to jest, te okna są od strony zachodniej, więc jak to słońce tak strasznie mocno waliło, to tutaj naprawdę było po dwadzieścia sześć stopni i te kozy naprawdę już się strasznie męczyły. Więc mówię, no nie no, trzeba te okna w jakiś sposób zasłonić, żeby te, żeby to słońce tak nie waliło, żeby tak nie nagrzewało strasznie te popołudniowe, te zachodnie. Bo wiecie, te zachodnie słońce jest bardzo mocne zawsze. I ono strasznie tutaj nagrzewało. Więc zrobiliśmy, Daniel zrobił, wymyślił na takich zawiasikach te mm, takie <laughs> ala okiennice do zamykania tych okien. Mm. No więc to właśnie to jeszcze z takich nowości, co musieliśmy zrobić tak na już, żeby się nasze dziewczynki nie męczyły w tym upale. Dzisiaj jest już w ogóle dużo chłodniej. Padał dzisiaj w nocy deszcz i dzisiaj mamy w koziarni dwadzieścia stopni, więc jest super. To już jest luksus. Tutaj jak, jak się wchodziło, mówię wam, uwierzcie mi, jak się tutaj wchodziło przez ostatnie te dwa trzy dni, to tak, na dworze było bardzo ciepło, bo dwadzieścia dwa stopnie, a tu się wchodziło, to normalnie była sauna, dwadzieścia sześć stopni. No to wyobraźcie sobie, jak one się naprawdę, one tak sapały, biedne te, te, te dziewczyny, mimo to, że to są kozy ciepłolubne. No to, no to nawet <laughs> dla ciepłolubnych kóz to było to ciężkie do wytrzymania. Wiecie co, Daniel teraz wchodzi z wodą <laughs> i mówi Teksas. <laughs> No właśnie, Teksas ma na imię ten nasz chłopak wielki od Lejdusi. Już sobie Daniel przypomniał, patrz, a ja zapomniałem, a ja zapomniałem, zapomniałem sobie przypominać w ogóle.
A ja wszedłem na listę.
A, na listę Stanów czytałeś? Tak, no widzisz. Także Teksas, Alaska i Nebraska od Lejdusi. Tak, Lejdunia. Mamusią zostałaś znowu trojaczków. W tamtym roku miałaś tylko Leonka. A w tym roku aż trojaczki. Moja kochana. Dobra, ja daję dziewczynom wodę. Chociaż rano już im dawałem, jak byłem, byliśmy karmić maluchy. Chodź, Tofeczka. Proszę, kochanie, napij się wody. Zobaczcie, one pierwsze, w ogóle chłopaki do wody. Oni są pierwsi. Zabawy, ale też trochę piją wodę, zauważyłem, więc niech sobie piją, <laughs> jak chcą. A gdybyście się, kochani, zastanawiali, dlaczego teraz dziewczyny nie mają wody e, zostawionej w boksach, wiaderek, no to dlatego, że już kiedyś mieliśmy taki przypadek, że takie kilkudniowe koźlątko się prawie utopiło nam w wodzie e, kilka lat temu.
Więc już od tej pory, no to jak mają, jak są koźlaki jeszcze, no u Towci już by w zasadzie mogła zostać ta woda, bo one już są duże i są już takie, wiecie, że ogarniają trochę bardziej sytuację. Natomiast u takich maluszków kilkudniowych absolutnie woda już u nas nigdy nie będzie stała, no bo można, można w bardzo głupi sposób, takim, o którym by się nie pomyślało, stracić koźlęta, koźle, tak? Więc nie, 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 woda. I tak jesteśmy tutaj co chwila, więc dziewczynki mają cały czas wodę, kiedy chcą, bo im dajemy wszystkim. Ale woda w, w wiaderkach nie może zostać tak w boksach przy takich maluchach na razie. Także dlatego nie mają w boksach cały czas. A lizawka u nas najbardziej teraz, lizawka najbardziej podoba się Denverkowi i Dolarowi. <laughs> Zrobiły sobie plac zabaw z tej, z lizawki.
Poszedł Daniel odsłonić im okna już. Na noc zasłoniliśmy, dlatego że miała być burza też zapowiadana, ale tylko padał deszcz, burzy żadnej nie było. A teraz muszę mieć światełko. Dziewczyny. <laughs> O. Nasze śpioszki najedzone. Tylko Maniuś, Maniutek, o, widzicie? Basia jest strasznie... Helena! Helena, to są malutkie dzieci. A Basieńka też jest strasznie nadpobudliwa po tym porodzie. Helenka, jak uderzysz dziecko rogiem, to ja też będę miał róg i cię uderzę. <laughs> Basieńka właśnie po porodzie, chciałem wam powiedzieć, że stała się strasznie nadpobudliwa i wali strasznie w płotek, tylko któraś koza się rusza tu obok, czy tam utowci, to ona już w te płoty wali. Taka jest strasznie, wiecie, strasznie chciałaby za wszelką cenę bronić tych małych, choć im nic nie grozi, no ale ona tego nie rozumie, o widzicie. I tak cały czas tylko broni, broni, broni. A widzicie, Basieńka to była bardzo spokojna, kochana kuska taka, bo nawet na tych filmach, na pierwszym vlogu chyba mogliście zauważyć, że Basieńka, wszystkie kozy tam się zajmowały sobą, a Basieńka zawsze chodziła za mną jak taki piesek. Ona tylko ze mną, krok w krok i ona nie potrzebowała nawet jakoś bardzo towarzystwa koziego, tylko z nami cały czas chodziła sobie na spacery. No dobra, kochani, słoma pościelona, sianeczko rozdane wszystkim i, i tym czystym i pachnącym <laughs> akcentem się z wami żegnamy. Myślę, że zobaczymy się, no mam nadzieję, że jeszcze zanim urodzi e, Luneczka, bo dzisiaj jest trzeci, nie drugi, ona ma na dziewiątego, no to myślę, że coś jeszcze się pojawi przed urodzeniem dzieci przez Luneczkę.
Luna. Drugi.
No chyba, że nie będziemy <laughs> mieć czasu, no to się nie pojawi, ale, ale myślę, że będziemy się starać, żeby coś się pojawiło. E, dziękujemy za obecność, że jesteście, że jeszcze nas nie zapomnieliście, że oglądacie dalej, że komentujecie. E, no i co, widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. Pa!
Cześć.
I thought I saw a light when you passed me by. The reason why.